Musimy się pokręcić. Nie chciał szef na bank jechać, to proszę bardzo.
Jebać banczyki. Ja ci pokażę lepszą stronę patrolowania. Na przykład ten już jest jebnięty, nie? Dobra, tam wchodzę. Patrz. Idę, nie?
No.
I patrz.
O kur...
No pojebało się, kurwa, chyba zwrotki.
sto dziewięćset jeden kod szósty pod apartamentami do źle
Привет.
Dobry.
zaparkowanego pojazdu.
Dobry. Nie, to kolego zaraz wyjdzie, nie rób to panu, nic, proszę.
To nie rób, tytan.
No jedzie,
Zaświadczenie o
Czemu?
oj.
inwalidztwie jest? Nie ma.
Da, no nie widzi, to spójrz, kurwa, przez szybę, da?
No.
<laughs>
Do widzenia.
Nie?
No, no.
To już jest...
Ruska wkurwiłeś, no.
To już jest człowieku yy, zajęte. Weź tam spojrzyj na D C, już patrzę.
No kluczyki mu zajebało i tyle.
No.
Chłop na środku ulicy.
Dobry.
Z bronią!
O ty kurwa.
Nie, dobra, tak to wyglądało.
Co się dzieje?
Kłamstwo. Telefon mam. Halo, proszę mnie nie oskarżać o takie czyny.
Gryfciu.
Proszę pana. Dzień dobry, panie Janku. Ja pamiętam, jak ostatnio pana spotkałem i pan jechał nie swoim pasem.
Dobry.
Się pan we mnie wpierdolił.
O nie.
Może pana, to miasto należy do mnie, to jak mogę jechać nie swoim pasem?
Uuuu!
Walą się!
Giga czad. Pod apsami. Albo tu. No i zobacz, no ten kurwa, jak tu jest rozjebane te powiadomienia. Chuja się walą, chuj wiedzie się walą.
Jedziemy na sąd.
Po co?
Bo dostałem es em es-a, że nowy sędzia na mnie czeka. No walą się, kurwa.